Trener Thomas Thurnbichler ogłosił pięcioosobowy skład naszej reprezentacji skoczków narciarskich na nadchodzące zawody z cyklu Pucharu Świata w skokach narciarskich. Najbliższe zawody odbędą się w Klingenthal, które będą dokładnie w dniach ósmego dziesiątego grudnia. Oczywiście najpierw kwalifikacje, a potem dwa konkursy indywidualne. W drużynie na Puchar Świata w Klingenthal znaleźli się Dawid Kubacki, Paweł Wąsek, Piotr Żyła, Maciej Kot i Andrzej Stękała. Jak poinformował nas Thomas Thurnbichler, główny szkoleniowiec kadry narodowej A. Cóż, no taki wybór oznacza, że w zawodach w Saksonii zabraknie naszego potrójnego mistrza olimpijskiego, mistrza świata z Predazzo z dwa tysiące trzynastego roku, Kamila Stocha. Jaką receptę znalazł tutaj Thomas Thurnbichler na, na taką decyzję? Jak mówi sam Thomas, Kamil Stoch pojedzie w najbliższym czasie na dwudniowy obóz treningowy do Eisenerz, gdzie panują bardzo dobre warunki. W trakcie weekendu będzie miał przerwę, z kolei na początku przyszłego tygodnia odbędzie dwie sesje treningowe na skoczni w Zakopanem. Kamil potrzebuje w tej chwili większej liczby prób w spokojnych warunkach. Podczas rywalizacji dochodzi stres, a do tego w Klingenthal może oddać maksymalnie dziewięć skoków. W trybie treningowym może skoczyć nawet dwadzieścia razy bez nerwów. Zakładamy, że pojedzie do Engelbergu, jeżeli do tego czasu złapie dobrą formę. Oczywiście oprócz Kamila Stocha będziemy mieli tutaj innych zawodników oczywiście, bo wiadomo, mamy Dawida, mamy Pawła, mamy Piotrka, ale któż tu jeszcze będzie? Bo skoro nie mamy Kamila Stocha, to nie mam, za którego wchodzi Maciej Kot, no to za Olka Zniszczoła wchodzi Andrzej Stękała. I to jest niesamowita sprawa, ponieważ yy, Andrzeja bardzo dawno nie było w Pucharze Świata. A jak tłumaczy tą decyzję Thomas? Maciej Kot dołącza do zespołu, ponieważ przez całe lato skakał na wysokim poziomie, także jesienią. W minionym tygodniu trenował na śniegu na skoczni w Ramsau. Prezentował się tam dobrze i powtarzalnie. Postanowiliśmy zatem dać mu szansę. Andrzej Stękała pojedzie z nami do Klingenthal, ponieważ na ostatnim zgrupowaniu w Kraniu skakał najlepiej i najrówniej spośród członków kadry narodowej B. Jest zmotywowany, prezentuje dobry poziom. No więc nic, tylko czekać na skoki w Klingenthal. No ja niestety na kanale Przedskoczek dla Was tego nie skomentuję, bowiem jedynie co będę mógł zrobić, to kwalifikacje, które odbędą się ósmego grudnia o godzinie piętnastej czterdzieści. Natomiast w sobotę i w niedzielę będzie, pie-, będzie konkurs, a w niedzielę będą kwalifikacje, które poprzedzą drugi konkurs. Natomiast mam nadzieję, że jeżeli komuś z moich przyjaciół uda się mnie zastąpić, no to wtedy tą relację na Przedskoczku będziecie mieć.
A jak się prezentuje generalnie program zawodów? O trzynastej trzydzieści w piątek oficjalny trening, o piętnastej czterdzieści kwalifikacje, dzień później w sobotę dziewiątego grudnia czternasta czterdzieści pięć seria próbna, szesnasta pierwsza seria konkursowa, a w niedzielę o czternastej kwalifikacje, mowa tu oczywiście o dziesiątego grudnia i szesnasta pierwsza seria konkursowa. Jak myślicie, czy Polakom uda się przełamać tą złą passę, którą niestety złapali podczas dwóch weekendów w Kuusamo i w Lillehammer? Czy jest szansa na przebudzenie się Dawida Kubackiego, Piotra Żyły, Pawła Wąska i jaką formę będą w stanie zaprezentować tam Maciej Kot i Andrzej Stękała? No, przekonamy się oczywiście podczas weekendu w Klingenthal. Ale dajcie znać proszę w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie i jak oceniacie wybór Thomasa Thurnbichlera do kadry na zawody w Klingenthal. Kłaniam się.